Kuba na czerwonej ławce. Podejście na klamrach. Kręcę, kręcę. Wiesz co, nie szłem. Musisz na te boczne klamry jakoś. Łańcucha. Poczekaj, ja nie pamiętam. Włodek, jak tam się idzie na tych klamrach bocznych? Poczekaj, zaraz się naradzimy. Włodek na górze.
Nie pamiętam, no. Jak po drabinie.
Ale nie, na bocznych klamrach, bo tam są dwie z boku.
Gdzie?
No, obok tych, co idą. Poczekaj, kończę filmowanie, zaraz pomyślimy.
HDR by tu się przydał.
Jesteśmy na przełęczy Czerwona Ławka. Priečne sedlo. Kolega Włodek podchodzi, wspina się Kuba. I co? Idzie gdzieś? Czy widać go?
Właśnie plecak <laughs> widać.
Co? Plecak widać.
No, tam też jest kłopot, bo tam klamry są. I to takie dwie, nie? Zawisłe w powietrzu.
Kuba tak emocjonalnie, nie?
Co?
Kurde, jasne.
No ale wiesz. Nie, bo tam jest ciężki ten moment. A tam się wisi. Żeby plecak nie spadł. Plecak widać.
O kurde, bateria się rozładowała, no i się wyłączy.
Tak? Czekaj, jeszcze tutaj ta graniówka.
Ja, albo z tego miejsca no to.
No, nie, to ja go filmuję.
No,
Tylko na razie plecak widzę. Tutaj stanął, gdzie ty byłeś? Tam w dół nie polecę, nie polecę, nie?
no nie.
Teraz mu powiedz tutaj, jak po tym przejść, nie? Ale ja szłem górą, to widzisz, jednak lepiej. Mi się wydaje górą lepiej. Czy nie? No za ten łańcuch się złapać.
Jak tam panowie?
Jak tam? Dobrze? <laughs>
Dobrze.
No już.
Ale jeszcze kawałek jest.
Wiem.
I to taki...
Jeszcze dwa przęsła właściwie.
Ale łańcuch jest urwany znowu chyba, tak?
Ale oni długie te przęsła robią tutaj.
Za długie, no.
Żeby to kurwa takie interesantne było.
<laughs> Interesantna trasa. <laughs>
No.
Takie tam ci... Co nieco łańcuszki takie. Takie tam łańcuszki.
To jest ostro wyświetlone.
Co? <laughs> Ale trasa interesantna. <laughs>
No mega.
Mega interesantna.
I co?
To znaczy, ja tu górą szłem. Włodek mówił, żeby dołem iść, ja przeszłem górą.
Jak górą?
No tutaj górą poszłem. I łańcuch miałem między nogami, tak?
Nie. Spokojnie chwycisz rękoma.
Albo...
Ja tutaj nogami, tutaj zszedłem, tak?
Bo on się złapał tego łańcucha i na ten hak poszedł.
No. Ale nawet tam trzymając się tego poziomego rękoma, nogi ci wystarczą tutaj do dołu.
Tylko że to jest trochę ryzyko, bo
Nie, ja tak przyszedłem przecież.
Co? No może spróbować, ale... No widzisz, ja szłem górą jednak.
No chyba też pójdę górą. A tu jak wygląda zejście?
Tu złapiesz się tego łańcucha i tutaj się ześlizgniesz po tych, bo tutaj na tą półkę, żebyś trafił.
Aha, czyli muszę zejść na tą półkę.
No, ale tutaj spokojnie, teraz nogę sobie daj tutaj.
Gdzie?
No tutaj gdzieś spróbuj.
Ach.
Trzymając się łańcucha, możesz przyklęknąć.
No, to nie jest takie proste. Gdzie to się kurwa chwycić?
Czekaj. Tutaj nogę byś jakbyś lewą dał radę gdzieś.
No, tylko nie mam się gdzie chwycić.
No, poczekaj. Nie, no.
Ach, no właśnie, bo to...
Nie, bo według mnie to jest źle.
No jest źle, ale...
Tak. Cofnij się i spróbuj tak jak ja przeszedłem ten.
Nie, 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 bo tu już ma blisko.
Ty wyższy jesteś, to na pewno chwyci ten. Wystarczy ci rąk, żeby się trzymać tego łańcucha. Tego poziomego.
Tak, tylko żeby... Kwestia tego, żeby bezpiecznie...
A wiesz co? Dobra. Wszyscy na górze. Cało, zdrowo, bezpiecznie.
Tutaj kolega szybko przemknął.
I koniec.
Tak bardzo szybko oswaja z ekspozycją, nie? Bo musisz się tak koncentrować na tym, co robisz, że nawet to, co jest pod tobą, to przestaje robić na tobie wrażenie.
No.
Masz to kompletnie w dupie właśnie, po prostu tak się koncentrujesz.
No pewnie, wtedy to no, o dziewczynach nie da się myśleć, nie?
No.
Dobre siła.
A to jest fakt, że tutaj niektórymi miejscami to jest bezpieczniej niż przy tym łańcuchu. No zobacz, na przykład tu. Tu jest jak na przeciętnym, tutaj w tym żlebie jest jak na przeciętnym szlaku.
No niby tak. Tylko jak tu dojść, nie? <laughs> Stamtąd odbić. Czekaj jeszcze. Zobaczę tutaj nakręcę.
Cześć.
Tam?
Cześć.
No i dobra. Wyszliśmy. Trzeba jeszcze zejść.
Jacek, przepuść mnie.
O nie. Czekaj, byś mnie tu puścił. Nie, tutaj to jest tam bajka.
Tutaj trochę też to wysiłku kosztowało puszczanie łańcuch.
Generál. No.
Mówię, że tutaj trochę trochę wysiłku będzie puszczanie się po łańcuchu.
Tuto sme došli pod. To bol generál.
Ja nie lubię tak schodzić, bo kurde, nie widzę po prostu, co mam pod nogami.
Teraz tuto peš, teraz sa mi to nezdá také, a v zime, keď som tu stál a mal to bol také, ty kokos, to normálne, že som sa hodil jak do vody. Som sa bál, že tu vieš, všetci išli, sa nedalo špekulovať. Neviem, by som mal prísť trošku mobil.
To jest też ważne, żeby sobie dobrze naprężyć łańcuch, nie? Żeby nie mieć luzu.
Tak.
Żeby sobie naciągnąć. Bo to wtedy można, jak ci się noga poślizgnie, to jedziesz na dół. Nie? No bo faktycznie, to przełęcz czasem.